Cześć! Chodź, Fasterek, chodź! Ojejku, ale on ciekawa jestem. Jaki masz piękny pyszczol! Fasterek ma piękny pyszczol. Co robimy, co robimy, tak? Faster, chodź! Chodź, Faster. Super! Faster, Faster! Super! Brawo! Brawo! Będziemy się kładli teraz. Odpoczywamy trochę. Zapraszam. Zapraszam szczeniaka. Uwaga, bo ja tam kładę nogi. Uwaga, bo ja tu siadam. Halo? Dzień dobry. Dzień dobry. Ja tu siadam. Super. Uwaga, będzie kładzienie. Super. Okej. Mm, fasterek trochę podgryza. Okej. Okej. Oho. Okej. Okej, okej. Tak. Tak, tak, tak. Dobra. Uwaga. No daj, daj. Przynieś mi fasterek. No brawo, jaki fasterek. Jaki grzeczny fasterek. Łapka potrzebuje. Okej. Oj tak. Oj tak. Oj tak. No już. O. Zobacz. Siadamy. Okej, okej. Tak, tak, tak. Jest fajna ściana. <laughs> Złożył parasol, no dobra.